Samochody sołtysa Zenka, część dziesiąta. Witam po raz dziesiąty. Jeszcze, jeszcze kilka odcinków będzie, około pięciu, na których będę Was zanudzał tymi opowieściami o samochodach, które posiadałem. Od razu mówię, że nie jestem jakimś tam znawcą techniki samochodowej, opowiadam tylko takie swoje wspomnienia, swoje praktyczne wspomnienia z ewentualnych napraw. No i troszeczkę wspomnień z tego, ze stacji demontażu, jak rozbierałem samochody, więc trochę z użytkowania, trochę z demontażu. No i więc mówię, jeszcze, jeszcze będzie prawdopodobnie pięć odcinków, później, później zaczęły się już, później zaczęła się era nowożytna, samochody nowoczesne, po pierwsze na których się nie znam, a po drugie których nie lubię, więc nie będę się wypowiadał na temat tych nowoczesnych samochodów. Dzisiaj będzie gaz sześćdziesiąt dziewięć M. No trochę o łazie jeszcze powiem i trochę o multikarze. A ubrałem się tak dlatego, że gaz to jest no, samochód wojskowy, radziecki samochód wojskowy. Dużo tego szło na Kubę, dlatego czapka jest kubańska, oryginalna, przywieziona z Kuby przez moją córkę. Yy, Więc taki akcent chciałem zrobić troszeczkę militarny. Było we wszystkich krajach K D L-u, tych krajów demo, krajach demokracji ludowej, między innymi w Polsce, było tych samochodów dużo. Dużo jeździła, jeździło tym wojsko, jeździła milicja i mm, mówię, na Kubie prawdopodobnie do dzisiaj to jeździ jeszcze. I to był całkiem dobry samochód. To jest całkiem dobry samochód, bo jeszcze taki jeżdżą. Jest dobry samochód, bo moim zdaniem lepszy niż U A Z. Jest taki trochę, troszeczkę był od U A Z-a y, mniejszy, y, węższy, taki bardziej, bardziej zwrotny, bardziej sprytny. No i mm, moja przygoda z gazem to zaczęła, a właśnie, w roku osiemdziesiątym dziewiątym, jak, y, że tak powiem, ten y, u nas rozpadł się y, ten stary ustrój, więc wojsko sprzedawało y, te swoje samochody, przechodziło na łazy, przechodziło na nowocześniejsze samochody i można było dużo tego kupić z wojska. Dlatego pojawiły się na rynku takim prywatnym. Pojawiły się na rynku prywatnym już, już no, przerejestrowane i, i było tego całkiem sporo na początku lat dziewięćdziesiątych. No a ponieważ mówię, łazy, to mówię, wspomnę o łazach, łazy się sprzedawały na wschód, chociaż tam były produkowane, ale wracały z powrotem. Kilka ich sprzedałem na wschód. Natomiast gazikiem jeździłem około dziesięciu lat. Jeździłem ja, jeździli moi pracownicy, był taki samochód, e, że tak powiem, e, no, służbowy. No i co, o, może zacznę od tego, jak kupiłem ten, samochód. Zacznę od tego, jak kupiłem. To była taka bardzo ciekawa przygoda, którą bardzo pamiętam. Gdzie wyczytałem w gazecie jakiejś naszej chyba lokalnej, że sprzedaje się taki gazik w tutaj okolice Milejczyc. To jest niedaleko od Siemiatycz, ode mnie też niezbyt daleko, więc wybrałem się, no tam w każdym razie byłem mocno zainteresowany, wybrałem się z pracownikiem, z pieniędzmi od razu. No i jadę. Taka mała wieś w okolicach Milejczyc, już nie pamiętam nazwy. Zajechaliśmy. No niestety nie ma faceta, nie ma samochodu. Więc no, zapytaliśmy tam y, sąsiadów, a oni mówią, nie ma problemu, panowie, znajdziecie go w Milejczycach w knajpie. Wtedy jeszcze w każdej gminie, tak jak u nas Podlasianka, w Milejczycach też była taka y, G S owska speluna. W knajpie go znajdziecie, nie ma problemu. Jedziemy do Milejczyc, pod knajpą samochodu nie ma, ale w knajpie tylko spytaliśmy, co jest właściciel. Jest właściciel samochodu, oczywiście, wiesz, przy piwie na, nawalony całkiem nieźle. No i wiesz, no, mówię, mówimy mu, że jesteśmy w sprawie samochodu, zainteresowani. Dobra, no to yy, idę najpierw wam pokażę. No, wychodzi z tej knajpy, idzie wężykiem oczywiście, a to ślisko było tak, zima, ślis-, nie było dużo śniegu, ale było bardzo ślisko, mokro, ślisko było, więc jak już szedł do samochodu, okazuje się, że samochód skitrał tam, że tak powiem, ze sto metrów czy z dwieście dalej od knajpy, żeby nie wsiadać od razu pod knajpą, jak się narąbie, już na, bardziej w kierunku swojej wsi. No, pokazał nam tego łaza. No, bardzo mi się podobał, bo naprawdę był, no, wprawdzie silnik był już założony żukowski, ale napędy działały, yy, reduktor działał, bo tam jest, yy, no, napęd na cztery koła był na stałe włączony i był reduktor, rozdatka to się nazywa po, po fachowo po yy, ich niemu. Także rozdatka rabotała, bo tam jest biegi terenowe i polowe. Skrzynia biegów trzybiegowa, taka jak w Żuku, jak, jak w Warszawie. No, plus ta rozdatka, więc w sumie było sześć biegów. I dwa do tyłu. No więc no, to wszystko bardzo mi się spodobało. Mówię, no to nie ma problemu, kupuję. Kupuję, ale facet mówi, dobra, ale ja muszę nim zajechać do domu, bo po pierwsze tam jeszcze jakieś części nam miał dać z tego, takie zapasowe, które miał. No po drugie trzeba go, tak czy inaczej trzeba by było go odwieźć. No to dzisiaj, do, do dzisiaj pamiętam, wsiadł w ten samochód, jedźcie za mną. Ja byłem Mercedesem sto piętnaście i z pracownikiem i z trudem zdążałem. On żwirówką taką, wiesz, no dość szeroką żwirówką, ale bo nie, nie, nierówną, bo na wierzchu był taki oblodzony śnieg, ubity.
Jak on zasuwał tym łazem, to ja się martwiłem, myślę sobie, no nie szkoda mi jego, bo to pijak, ale kurczę, nie kupię tego samochodu, on go rozwali. On zapierdzielał, ile mu fabryka dała tym, tym gazem, ledwo zdążyliśmy Mercedesem za nim. No ale wiesz, pijany ma szczęście. Dojechał do domu, kupiłem tego gaza, no i w sumie byłem zadowolony. Mówię, użytkowałem na początku na tym silniku Żuka jeździłem, wstawiłem tylko, i tu już, już wtedy miałem szrot, wstawiłem instalację gazową jakąś z rozbieranego samochodu, założyłem gaz i to całkiem fajnie jeździło. Używałem tego do, o zaraz pokażę, tutaj mam zdjęcie jego bez, a to był gaz sześćdziesiąt dziewięć M, czyli taka wersja sztabowa. Zarejestrowany był na osiem osób. Tu już plandekę dorobiłem sam. Na osiem osób. I, i co, no po trzy osoby na ławce z tyłu, z każdej, i dwie osoby z przodu. No, ja używałem tego nie do przewozu osób, tylko y, miałem wtedy laweta, to było marzenie. Miałem wózek holowniczy Motyl. Były takie wózki holownicze, na które gdzie tylko dwa koła się wstawiało, przednie lub tylne, no i holowało się ten samochód taki nawet niesprawny. Więc na pakę wózek holowniczy i używałem to jako taką pomoc drogową, jako zwożenie samochodów do, do, do siebie na szrot. Całkiem dobrze to się sprawowało, ale ten silnik <clears throat> benzynowy jeszcze z gazem był taki nieprzewidywalny, nie, niezbyt płynnie chodził. Więc trafił mi się na szrocie Mitsubishi Galant, taki bardzo stary Galant, jeszcze z tylnym napędem, mówię w dieslu, i miałem tu takiego kole, o którym obiecałem, że będę opowiadał. I ten kola złota, że tak powiem, no, mistrz prowizorek, tak jak ja, ale, że tak powiem, no, smykałkę techniczną miał i nie ma problemu, ja ten silnik założę ci. Założył ten silnik ze skrzynią do tego gazika. Trzeba było troszeczkę tą skrzynię redukcyjną przesunąć do tyłu, czyli tylny wał napędowy skrócić, przedni wydłużyć. Ale to, że tak powiem, dopasował i to wszystko działało całkiem fajnie. Miało już wtedy nie sześć biegów, tylko dziesięć, bo rozdatka rabotała tak jak trzeba. No więc tylko tyle, że wolny był. Diesle mają mniejsze obroty. Był wolny, ale silny za to. Za to silny, no i przez tą siłę to troszeczkę mam też y, wspomnień, bo y, chciałem się pochwalić, stał w stodole, chciałem się pochwalić klientowi, czy tam koledze, jak on fajnie zapala. I tak nie wsiadając do samochodu, Przekręciłem kluczyk, a on był na wstecznym. Ruszył do tyłu, no i niestety straciłem W F M-kę śliczną. Nie straciłem, ale zmasakrował. On od razu ruszył do tyłu i rozjechał mi motocykl W F M. Stara W F M-ka, fajna, którą jeździła moja córka dwunastoletnia i woziła po dwie koleżanki, jak się później okazało. No ale no trudno, tam trochę poklepaliśmy tą W F M-kę, jeszcze jeździła, ale wyglądu już nie miała. No to taka przygoda, gazik mi, że tak powiem, zgwałcił W F M-kę. No i używałem tego gazika z takich, yy, że tak ciekawych przygód, to jeszcze powiem, że pracował u mnie taki Stasiek, yy, no młody chłopak, ale taki dobrze zbudowany, nie niezbyt wysoki, ale tak ze sto osiemdziesiąt centymetrów, ale dobrze zbudowany taki. No i wysłałem go swego czasu tym gazikiem z motylem po malucha do Grodziska, tu niedaleko. No i później mi, o dopiero klient mi później opowiadał. Mówi, panie, cóż to za człowiek? Przyjechał, trzeba było, żeby włożyć te dwa koła y, na motyla, to trzeba było samochód podlewarować. A on wziął tego malucha, to jeszcze stary typ malucha był, wziął go z przodu, tam nie wiem, za zderzak czy od spodu i wstawił ręcznie na malucha, na tego, na, na motyla. No, no jest, był bardzo silny. Jak się okazało, później rozmawiałem z nim, zresztą i z jego ojcem jeszcze rozmawiałem, że jego dwóch braci jego ojca pracowało w cyrku, jeszcze dawno temu pracowało w cyrku jako atleci. Także te, tą siłę miał taką genetyczną. No, także nawet ten sam przód po, podnieść od malucha, to jednak jak cały maluch tam chyba y, ważył, nie wiem, z, około sześć, chyba z jakieś, no już nie, nie będę mówił, ale z siedemset kilo ważył, no to tam trzeba było te dwie stówy podnieść z przodu. No to takie przygody z tym gazikiem i jeździł dość długo. Jeszcze taka wspomnę, że w końcu, a jeszcze mój syn tym jeździł. Nie mając prawa jazdy, jeździł tym bocznymi drogami tutaj, czasami gdzieś tam do kolegów, nawet na, na imprezki jeździł bocznymi drogami. No teraz po latach amnestia, to mogę się przyznać, że jeździł bez prawa jazdy. I czasami jeszcze nawet jak, jak to była impreza jakaś osiemnastka, czy yy, a on nie miał osiemnastu lat, no to myślę, że i po alkoholu jeździł, ale to nie ma się czym chwalić, no niestety. No ale wszystko się skończyło dobrze, w końcu nowoczesny, miałem już później autolawetę, o której opowiem, zrobioną z żuka, więc sprzedaję tego gazika, wystawiłem do, do, gdzieś tam do gazety, przyjechał klient z drugiego końca Polski, kupił tego gazika, całkiem nieźle zapłacił, jeszcze dołożyłem mu drugi zestaw kół, No i, no i wszystko w porządku. No ale dlaczego tą sprzedaż wspominam? Bo dosłownie po ośmiu latach, tak około ośmiu lat, już był internet, osiem czy dziesięć lat minęło i znaleźliśmy tego gazika w internecie do sprzedaży. Tak jak kupiony od nas, stał zrzucony pod płotem i, że tak powiem, koła wrosły w ziemię. Obok ten drugi zestaw kół był, a facet jak kupował, to miał takie ambitne plany, że go odrestauruje. No ja go trochę odrestaurowałem, ale, ale w sumie źle zrobiłem, bo z zielonego przemalowałem na czerwony, na wiśniowy. Było to już, już nie w oryginale. No więc tak skończyło się, skończyła się moja przygoda z gazikiem. Później mając szrot, rozbierałem kilka łazów. Mówię, sprzedałem nawet, nawet kilka sprzedałem na wschód. O, na, sprzedałem na wschód, ale to już był ułaz taki czterysta sześćdziesiąt dziewięć. To już samochód taki bardziej nowoczesny, też tego dużo było u nas w wojsku i w milicji, później w policji, jeszcze u nas policjant w Grodzisku jeździł takim. No one dużo paliły, ale takie w miarę były, w miarę, mówię, nie były tak sprawne jak gazik, ale też dobre. Miałem taką przygodę z uazem, jak było u mnie dwa razy nagrywało program T V N Turbo, Pojechany Weekend. Pierwszy raz to był z motocyklami, drugi raz z samochodami teren-, terenowymi. Skrzyknąłem tutaj takich kolegów, co mieli terenówki, żeby przyjechali. No i ci uczestnicy programu tam mieli się przyjechać. Poza tym właściciele tych terenówek się popisywali. Te, wtedy było duże błoto. U mnie na torze był niewyczyszczony ten staw, jeszcze duży. No i można było tak przy, z krajem tego stawu po błocie sobie się potaplać. Ale żeby pojechać na środek, to wszyscy się bali. Natomiast taki Sławek, właściciel Ułaza, Ułaz z silnikiem jeszcze yy, beczki, ale trzylitrowy silnik beczki. Ciężki, duży silnik, ale z potężnym momentem obrotowym. I on przejechał przez cały staw tym. Nogi na kierownicy, na kokpit tylko, bo miał kanapę pod wodą nawet. No dostał, dostał brawa. No telewizja miała fajny, wiesz, fragment. E, I zawstydził te nowoczesne terenówki. Także UAZ czy GAZ to jest naprawdę wojenna maszyna. Nie wiem, czy to prawda, ale takie ogólne y, legenda mówi, że gazik był zrobiony tak w połowie, Ruscy po wojnie zostało im trochę y, jeepów, trochę Willysów. I tak trochę z Jeepa, trochę z Willysa i zrobili swój samochód lepszy niż, niż tamte.
Także łazików trochę rozbierałem. Jednego pamiętam, że zamieniłem na K T M-a, to mój syn się cieszył, bo do, zamieniłem na K T M-a sto dwadzieścia pięć, na krosówkę. Więc trochę musiałem dopłacić, ale i to i tak się opłacało. Więc o łazach, o gazach raczej mam dobre wspomnienie. No a jeszcze przy okazji, jak o tych samochodach terenowych mówię, to wspomnę tak troszeczkę, tylko zapomniałem, jak mówiłem o Zaporożcu, to wspom-, zapomniałem powiedzieć o tym, że no, Zaporożec też robił terenówki takie malutkie. I ja nie miałem takiej terenówki, nie rozbierałem, ale jak jeździłem na wschód, to zdarzyło mi się i oglądać, i jechać taką, Wołynianka to się nazywało. Tam Luas chyba prawidłowa nazwa, ale popularnie wszyscy mówili Wołynianka. No i Wołynianka, malutki, krótki, zwrotny, teoretycznie dobry, jak opowiadali, zwrotny, nawet jakieś tam konkursy wygrywał, yy, dzielności w terenie, ale no oczywiście awaryjny, jak wszystkie ruskie pojazdy. No i to charakterystyczne jeszcze było to, że tamci mówili, zresztą ja jechałem w środku jako pasażer, mówi, w Wołyniance nie pogadasz. Tam siedziało się na skrzyni biegów, silnik bardzo blisko z przodu, bo w Zaporożcu to silnik był z tyłu, więc też był głośny, ale dało się jeszcze rozmawiać. W Wołyniance nie pogadasz. To tak, taki był tekst. Poza tym, a jeszcze właśnie jak już o Zaporożcach mówimy, to zapomniałem wczoraj powiedzieć dowcip zagadkę. Przy Zaporożcach to była taka zagadka kiedyś. E, e, czym różni się Zaporożec od samolotu odrzutowego? No i odpowiedź była taka, samolot odrzutowy najpierw widać, potem słychać, a Zaporożca najpierw słychać, a potem widać. Więc, no nie wiem, czy śmieszne, ale tak mówili, że takie, takie no, w Zaporożcu nie pogadasz. A i dobra, to, to ten UAZ gaz, to powiedziałem tyle, co pamiętam. A jeszcze przy okazji, przy tych dziwnych pojazdach, przy okazji pokażę, miałem dość długo taki pojazd, który się nazywa Multicar. Multicar to jest taki N R D-owski pojazd, pojazd N R D, dwucylindrowy diesel chłodzony powietrzem, bo ja miałem tego starszego Multicara, to jest M dwadzieścia dwa i on miał tak, dwucylindrowy silnik chłodzony powietrzem, też legenda mówi, że to był połówka silnika z tego, z Robura. Pojemność tylko osiemset, trzynaście koni tylko. Warczał głośno, tak jak Zaporożec.
No, jeździł tylko dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. To taki był w M P O stosowany, ten pojazd był w M P O w czasach P R L u popularny. Bardzo dobrze zapamiętałem te starsze multikary, bo jak mieszkałem w akademiku na Falenckiej, to dosłownie vis-a-vis akademika była baza pojazdów M P O. I oni o siódmej rano przychodzili do pracy, więc tak gdzieś jak zima zwłaszcza odpalali to po kolei, rozciągali niektóre, niektóre odpalali. Hałas był okrutny, bo to głośno warczyło, warczało, dymiło czarnym dymem. Więc pamiętam hałas ten mm, multikarów tych dwucylindrowych, bo później były takie już nowsze multikary, to tamte były już czterocylindrowe, tamte tak nie warczały. Czterocylindrowe, już tam silniki jakieś były takie, takie, które miały nie trzynaście koni, ale z-, ze czterdzieści. To tam to już był normalny samochód. A ten malutki, taki, taka jak zabawka wyglądała. Kabina jednoosobowa, z prawej strony silnik. Jednoosobowa kabina, malutka, koła tam też trzynaście chyba cali, trzynaście i pół były takie nietypowe. Z tyłu, ja pamiętam w swoim to łańcuchy założyłem na tylne koła, bo i zimą tym jeździłem. Kiedyś w każdej gminie było wysypisko śmieci było. Nie było tak, że się y, płaciło i M P O zabiera, tylko każdy mógł sobie na gminne wysypisko zawieźć te śmieci. I w sumie to było fajnie, bo po pierwsze nie trzeba było płacić, po drugie na tym wysypisku też byli tacy, y, że tak powiem, biznesmeni y, lokalni, którzy wybierali z tego puszki, czy tam jak coś metalowego, czy nawet butelki i sprzedawali, więc segregacja śmieci była. To na marginesie o wysypisku. I komu to przeszkadzało? Później jak to wysypisko było pełne, przeważnie robili to w starych żwirowniach, zasypywało się ziemią i okej. Wiesz, że tak powiem, to z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Używałem tego, mówię, do wywożenia śmieci, do lasu po jakieś tam drewno na opał. Taka fajna zabawka była. Tylko że ten mój akurat to trochę awaryjny był, bo tam miał wycieki z każdej strony, silnik jak kupa smoły, ciekło, drogę znaczył do domu, ale jeździł. Więc takie wspomnienia z tymi y, pojazdami z czasów P R L u. I to by było na tyle. O, na koniec jeszcze tylko wspomnę, wytłumaczę się. No, przepraszam za jakość dźwięku i jakość obrazu, ale to już się niedługo zmieni, bo już zakupiłem y, i lampę, i mikrofon, tylko czekam, kiedy przyjdą. Więc myślę, że jeszcze ze dwa dni i będzie jakość już lepsza. A na razie po prostu dzisiaj postanowiłem trochę głośniej mówić. Może to będzie lepiej. Także do usłyszenia jutro.